Można na forum napisać coś takiego, że właśnie yy, założyć jakiś temat w sensie yy,
Mów, nie przerywaj, nie przerywaj, nie przerywaj.
yy, w sensie takim, yy, jak rozreklamować nasz, nasz klub, nie? Yy, każdy, kto, kto będzie miał jakiś pomysł, yy, rzuci to na forum, jak ktoś ma jakieś dojścia, gdzieś tam może się wykaże, może będzie mógł coś załatwić, yy, właśnie a propos gazety, jakieś tam inne pierdoły, yy, telewizja internetowa, yy, zwykłe tam jakieś chociażby <laughs> T V N Turbo, jak ktoś ma dojścia, yy, z Kuciolem można pogadać oczywiście, bo tam coś tam dla nich robi. Yy, Top Geara ostatnio kręcili yy, w Polsce. No to są jakieś tam
Każdy z was musi do tego i wymyślają.
Nagrywam.
Co dalej?
Jak się nikt nie odezwie?
Trzeba zmienić regulamin, napisać, że jak się ktoś nie wywiąże ze swojego zadania, to nie będzie.
To pierdolnijcie. To znaczy na rzecz forum. Ale byśmy mieli powietrze.
A ile samochodów?
Dobra, przepraszam bardzo. A.
To wypij, wypij, tak.
To jest Spielberg, napijemy się.
Cicho, ja już widzę dinozaury. A ja.
Na ten czerwony zdjęcie.
Cześć.
Kurwa, to żeś wszystko ty powiedział.
Ale nie miałeś na głos.
No nie zmyliłem.
I tym zachęcimy do nas kolejnego zlotu ludzi.
No, weź, weź.
Dobrze, czterdzieści procent bierze Rudy, sześćdziesiąt procent.
Ja mówiłam o tobie.
Teraz o czym mowa?
No ja się nie nadaję.
Co ja biorę?
czterdzieści procent.
Ale czego?
To znaczy, Słuchajcie, ja sobie to wyobrażam w ten sposób, że to nie tak, że ja będę zarządzał forum, bo to, bo to nie ma szans na to.
Towaru! Weźmiesz wszystko twardą ręką.
Nie, nie, zróbmy tak, jak była już kiedyś na ten temat rozmowa. Tak.
Okej.
Te kamery wszyscy zaczynają się jąkać.
Ja wiem. Dlatego na Rudego skierowałem.
Ja, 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 Ja powiem, żeby szeryf powiedział.
Zrobił dwóch czy trzech moderatorów, którzy zajęliby się konkretnymi działami, którzy by pilnowali tych działów, prawda? Natomiast no, ja się mogę zająć sprawą od strony ogólnej, całości, bez wnikania powiedzmy w szczegóły i przeglądania całego forum za każdym razem, bo to, to naprawdę zajmuje olbrzymi czas.
Co prawda ostatnio coraz mniejszy, ale jakby nie było.
Tak, właściwie to ktoś powinien powiedzieć, co jest z moim A B S-em nie tak. <laughs> Wreszcie ktoś powinien się wypowiedzieć.
Ja wiem, co jest nie działa.
Spowiednik nie.
Nie działa.
Nie działa.
Słyszysz, Kuba?
Ja wiem.
Tak? Spowiednik, tak? Nie, no. Kurwa, problem jest taki, że działa i nie działa, no.
Weź go wyłącz całkiem.
Jak nie działa, to armaty. Jak nie armaty, to moździerz.
Tylko nie możesz, proszę cię.
Jak tam miałeś objawy?
Że działa, ale nie działa. Poczekaj, idę do śpiochy. Tara, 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 tara. Pieroże, pieroże. No. No dobra.
Nie będę dokładał palca innego członka.
Która może mi dodać stanowczości.
Jeszcze raz. Jeszcze raz, Rudy.
Ale co?
Z tą siłą.
Nie, to szeryf tylko.
Nie, stanowczość, tak? To... Nie, ja was nie nagrywam. Nie, nie będę wrzucał na YouTube'a. No. Ona musi się świecić.
Bateria padła.
Poczekaj.
Na boku.
Masz rację.
Ale
Poczekaj. Nie, nie wąski. Co mówisz o tej sile? Tak pięknie to ująłeś.
Nie pamiętam.
Tak myślałem.
Dobra.
Przerwa. Czyli co, kalendarz omówiony? Nie, nie, nie idziemy na przerwę, dopóki nie załatwimy kalendarza.
Tak. Kalendarz jest omówiony.
Czyli co, robimy
Do końca tygodnia, jak nie będzie fotek, jedziemy z
Nie, nie, nie.